Czy zastanawialiście się kiedyś, czy wasze śniadanie, muzyka, tak naprawdę szkodzi waszemu sercu, zamiast mu pomagać? Dla większości seniorów jajka uchodzą za jeden z najzdrowszych składników na talerzu. Jednak to, czego wielu nie zdaje sobie sprawy, to fakt, że kiedy jajka są łączone z pewnymi produktami, mogą po cichu wywoływać w organizmie reakcje chemiczne, które z czasem podnoszą cholesterol, muzyka, nasilają stany zapalne, a nawet prowadzą do problemów z sercem. W dzisiejszym materiale wideo odkrywamy pięć niebezpiecznych połączeń jajek z innymi produktami, które regularnie spożywane mogą okazać się śmiertelnie groźne dla seniorów. To nie mity czy plotki internetowe. Potwierdzają je dietetycy i specjaliści muzyka od zdrowia serca, którzy na własne oczy widzieli, jak te pary pokarmowe po cichu niszczą organizm. Od nieoczekiwanych konfliktów trawiennych po niebezpieczne skoki cukru we krwi i cholesterolu, każde z tych połączeń ukazuje, jak coś tak niewinnego jak śniadanie muzyka może przeobrazić się w poważne zagrożenie dla zdrowia. Zostańcie z nami do końca, ponieważ odkryjecie, jak jedna prosta zmiana w waszym porannym posiłku może ochronić wasze serce, ustabilizować poziom energii, a nawet sprawić, że przez cały dzień będziecie czuć się młodziej. Przekonacie się, że nie chodzi o same jajka, ale o to, co z nimi jecie. To właśnie czyni całą różnicę. No to muzyka, zaczynamy. Numer jeden. Jajka i boczek. Przez dziesięciolecia jajka z boczkiem uchodziły za klasyczne amerykańskie śniadanie. Proste, smaczne i dające poczucie sytości. Jednakże dla seniorów to połączenie należy do najbardziej szkodliwych, jakie mogą znaleźć się na talerzu. Podczas gdy jajka dostarczają zdrowych tłuszczów i białka, boczek wnosi niebezpieczny poziom sodu, konserwantów i tłuszczów nasyconych, które całkowicie niwelują prozdrowotne właściwości samych jajek. Muzyka. Gdy jecie boczek z jajkami, wysokie stężenie sodu i azotanów w boczku podnosi ciśnienie krwi i powoduje usztywnienie tętnic. Z biegiem czasu to ciągłe ciśnienie zmusza serce do cięższej pracy, by pompować krew przez naczynia, które powoli się zwężają. Dla osób starszych nie oznacza to jedynie sporadycznego zmęczenia. Może prowadzić do przewlekłego nadciśnienia, muzyka nieregularnego bicia serca, a nawet niewydolności serca, jeśli nie zostanie to skontrolowane. Co gorsza, smażenie boczków w wysokiej temperaturze uwalnia związki znane jako nitrozoaminy, które są powiązane ze stanem zapalnym i stresem oksydacyjnym. W połączeniu z cholesterolem zawartym w jajkach, związki te wywołują reakcję chemiczną, która zwiększa produkcję szkodliwych cząsteczek L D L w krwiobiegu. To właśnie wielu lekarzy nazywa bombą śniadaniową. Z pozoru niewinny posiłek, który z każdym kęsem po cichu uszkadza układ sercowo-naczyniowy. Weźmy na przykład Roberta, liczącego sobie siedemdziesiąt cztery lata. Przez lata jego poranna rutyna była prosta. Dwa jajka, trzy plastry boczku i czarna kawa. Wierzył, że to zdrowy wybór o niskiej zawartości węglowodanów. Ale podczas rutynowej kontroli lekarz wykrył u niego wczesne oznaki sztywności tętnic. Zapytany o swoją dietę, Robert był zszokowany, gdy dowiedział się, że jego klasyczne śniadanie było głównym winowajcą. Po zastąpieniu boczku awokado i grillowanymi warzywami, jego ciśnienie krwi spadło, a poziom energii wyraźnie się poprawił w ciągu kilku miesięcy. Kardiolodzy często podkreślają, że liczy się nie tylko to, co jemy. To, co ze sobą łączymy, decyduje o tym, jak reaguje nasze ciało. Kiedy sól, azotany i cholesterol spotykają się razem, wywołują stan zapalny, który postarza naczynia krwionośne szybciej niż sam czas. Jeśli tęsknisz za wyrazistym, słonym smakiem boczku, spróbuj zastąpić go alternatywami przyjaznymi sercu, takimi jak plasterki indyka lub duszone pieczarki doprawione oliwą z oliwek. Te opcje dostarczają podobnego, bogatego smaku, nie obciążając tętnic sodem i toksynami. Pamiętaj, zdrowie twojego serca zależy od tego, co wybierzesz na pierwszy posiłek dnia. Jajka same w sobie mogą być skarbnicą składników odżywczych, ale w połączeniu z bekonem stają się obciążeniem, którego twoje serce nie potrzebuje. Rozpoczęcie dnia od tego słonego duetu może wydawać się pocieszające, ale twoje ciało zapłaci cenę długo po zakończeniu śniadania. Po drugie, jajka i ser przetworzony. Ukryta recepta na zatory tętnicze. Może cię zaskoczyć informacja, że jedno z najpopularniejszych połączeń śniadaniowych, jajka i ser, może po cichu wywołać idealną burzę dla kłopotów z sercem u osób starszych. Na pierwszy rzut oka wydaje się to nieszkodliwe. Jajecznica z roztopionym serem, omlet nadziewany serem cheddar czy kanapka śniadaniowa ociekająca przetworzonymi plastrami, wszystkie wydają się sycące i smaczne. Ale kiedy ser, szczególnie ten przetworzony, spotyka się z cholesterolem z jajek, wynik jest daleki od zdrowego. Ser przetworzony jest pełen tłuszczów nasyconych, konserwantów i nadmiaru sodu. Choć samo żółtko jajka zawiera zdrowe tłuszcze i niezbędne składniki odżywcze, dodatek tych gęstych, słonych i sztucznych tłuszczów zakłóca równowagę lipidową organizmu. Ta kombinacja podnosi poziom cholesterolu L D L, czyli tak zwanego złego cholesterolu, który zatyka tętnicę, a obniża poziom cholesterolu H D L, czyli tego dobrego, który utrzymuje naczynia krwionośne elastyczne i czyste. Z czasem ta nierównowaga przekształca twój poranny posiłek w powoli rozwijające się zagrożenie dla twojego serca. Oto, czego wielu seniorów nie uświadamia sobie. Gdy ser przetworzony i jajka są razem podgrzewane, podlegają reakcji chemicznej, która sprawia, że cząsteczki tłuszczu są trudniejsze do strawienia przez organizm, Zamiast zostać strawione i wyeliminowane, zalegają w krwiobiegu, zagęszczając go i zwiększając ryzyko tworzenia się blaszek miażdżycowych. Nawet niewielka porcja przetworzonego sera w omlecie może sprawić, że twoje tętnice staną się mniej elastyczne, co oznacza, że serce musi pracować ciężej, aby pompować krew. Weźmy pod uwagę panią Krystynę w wieku siedemdziesięciu dwóch lat, która uwielbiała rozpoczynać poranki od rozpływającej się w ustach kanapki śniadaniowej z jajkiem i serem. Sądziła, że daje jej to siłę i energię na cały dzień. Ale jej lekarz zauważył, że poziom jej cholesterolu wzrastał z roku na rok. Mimo jej aktywnego trybu życia, kiedy zmieniła nawyki i zaczęła dodawać świeże warzywa i odrobinę sera feta zamiast sera przetworzonego, jej wyniki uległy poprawie, a trawienie również się unormowało. Nie wiedziałem, jak ciężko czułem się po jedzeniu, dopóki tego nie zmieniłem. Ona, muzyka, powiedziała, że różnica leży w źródle. Naturalne sery, takie jak feta czy kozi ser, używane z umiarem, dostarczają wapnia i zdrowych tłuszczów bez sztucznych dodatków, które znajdziemy w pakowanych plastrach czy serkach do smarowania. Muzyka. Ale kiedy codziennie łączysz przetworzony ser z jajkami, nie odżywiasz swojego ciała, lecz karmisz stan zapalny. Kardiolodzy często opisują to połączenie jako pułapkę tłuszczową. Muzyka. Daje ono pocieszający smak, ale dzień po dniu powoli wyniszcza twoje serce i układ krwionośny. Dla osób starszych, których tętnice są już bardziej wrażliwe i mniej elastyczne, skutki z czasem się zwielokrotniają. Jeśli uwielbiasz kremową muzykę konsystencję sera z jajkami, wybieraj lżejsze, naturalne opcje w mniejszych porcjach. Dodaj szpinak, pomidory lub paprykę dla zachowania równowagi. Twoje kubki smakowe nadal będą usatysfakcjonowane, a serce ci za to podziękuje. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za cenne, proszę, skomentuj cyfrą dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, aby Cię informować i inspirować. A teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Jajka i cukier. Może to wyglądać niewinnie. Talerz grzanek francuskich, kawałek ciasta lub słodkie śniadanie z jajkami i syropem. Ale mieszanie jajek z cukrem to jedno z najbardziej zwodniczych zagrożeń dla osób starszych. Ta kombinacja nie tylko chwilowo podnosi poziom cukru we krwi. Muzyka. Tworzy ona burzę metaboliczną, która z czasem po cichu obciąża serce, wątrobę i trzustkę. Kiedy cukier dostaje się do krwiobiegu wraz z białkiem i tłuszczem z jajek, twoje ciało otrzymuje sprzeczne sygnały.
Cukier wymaga szybkiego trawienia i uwolnienia insuliny, podczas gdy białko i tłuszcz spowalniają wchłanianie. Muzyka to zderzenie. Powoduje skoki poziomu cukru we krwi, po których następują spadki energii prowadzące do stanu zapalnego i insulinooporności. Z czasem przyczynia się to do przyrostu masy ciała, chronicznego zmęczenia, a nawet chorób serca. Niebezpieczeństwo wzrasta wraz z wiekiem, ponieważ nasz metabolizm naturalnie zwalnia. Nasze komórki stają się mniej wrażliwe na insulinę, co oznacza, że cukier dłużej pozostaje we krwi, uszkadzając ściany naczyń krwionośnych i sprzyjając rozwojowi blaszki miażdżycowej. Łączenie jajek z produktami słodkimi, takimi jak naleśniki z syropem, ciastka czy słodzona kawa, dramatycznie wzmacnia ten efekt. Weźmy na przykład pana Jerzego w wieku siedemdziesięciu sześciu lat, który co niedzielny poranek uwielbiał przygotowywać grzanki francuskie. Jajka, mleko, białe pieczywo, muzyka i obfita polewa z syropu klonowego. Czuł się po tym komfortowo i niewinnie, ale jego poziom cukru we krwi wciąż wzrastał. Mimo że nie jadał słodyczy ani deserów, jego lekarz wyjaśnił, że to połączenie białka, tłuszczu i cukru w jednym posiłku dezorientowało jego metabolizm. Gdy tylko zamienił syrop i pieczywo na owoce i płatki owsiane, jego energia i poziom cukru we krwi ustabilizowały się. To, co czyni to połączenie tak podstępnym, to jego niewinny smak. Słodycz maskuje ogromne obciążenie, jakie nakłada na układy organizmu. W środku twoja trzustka pracuje na najwyższych obrotach, by kontrolować poziom cukru we krwi, podczas gdy wątroba z trudem przetwarza połączone tłuszcze i glukozę. Ta ciągła szarpanina prowadzi do zmęczenia po posiłkach. Zamglenie umysłu w osłabionym układzie sercowo-naczyniowym. Muzyka kardiolodzy często ostrzegają, że ta kombinacja cukru i białka może przyspieszać tworzenie się końcowych produktów glikacji. To kleiste związki, które postarzają twoje organy, utwardzają tętnice i spowalniają powrót do zdrowia po chorobie. Związki te dosłownie karmelizują tkanki od wewnątrz. Proces ten, jak twierdzą naukowcy, naśladuje przyspieszone starzenie się. Muzyka. Jeśli do śniadaniowych jajek łakniecie czegoś słodkiego, są lepsze opcje. Zastąp przetworzony cukier naturalną słodyczą z owoców, takich jak jagody czy jabłka. Ich błonnik spowalnia wchłanianie cukru, pomagając twojemu ciału utrzymać równowagę. Nadal będziesz cieszyć się sycącym posiłkiem, nie szokując swojego organizmu. Cukier daje krótkotrwały komfort, ale długoterminowo szkodzi. W połączeniu z jajkami może po cichu napędzać te właśnie schorzenia, których seniorzy najmocniej starają się uniknąć. Cukrzyca, choroby serca i przewlekłe zmęczenie. Najlepiej przestrzegać prostej zasady. Niech jajka stanowią samodzielne muzyka, źródło czystej energii, a nie nośnik dla ukrytych pułapek cukrowych. W ten sposób chronisz swój metabolizm, tętnicę i witalność na lata. Po czwarte, jajka i mleko sojowe. Białkowy konflikt, który Blokuje wchłanianie. Wielu seniorów dbających o zdrowie zamienia zwykłe mleko na sojowe, wierząc, że jest to mądry wybór dla serca. I choć mleko sojowe ma swoje zalety, łączenie go z jajkami może w rzeczywistości przynieść więcej szkody niż pożytku. Większość ludzi nie wie, że kiedy białka sojowe i białka jajeczne są spożywane razem, muzyka konkurują o trawienie i wchłanianie w jelitach, zmniejszając wartość odżywczą obu. Oto co dzieje się wewnątrz organizmu. Jajka są bogate w aminokwasy zawierające siarkę, które są niezbędne do budowy i naprawy tkanek. Muzyka. Mleko sojowe natomiast zawiera inhibitory trypsyny, naturalne związki, które blokują enzym, którego organizm używa do trawienia białka. Gdy spożywa się je razem, inhibitory trypsyny z soi częściowo dezaktywują enzymy potrzebne do rozkładania białka jajecznego. W rezultacie wchłaniasz mniej składników odżywczych, a organizm kończy na cięższej pracy, by przetworzyć posiłek. Dla seniorów ta nieefektywność może po cichu prowadzić do osłabienia, utraty masy mięśniowej, a nawet dyskomfortu trawiennego. Możesz czuć się wzdęty, ociężały lub zmęczony po tym, co powinno być bogatym w białko śniadaniem. Muzyka. A co gorsza, niestrawione białka mogą fermentować w jelitach, sprzyjając stanom zapalnym, które mogą negatywnie wpływać na zdrowie serca. Lekarze zaobserwowali, że kiedy starsi dorośli z chorobami serca regularnie spożywają jajka z mlekiem sojowym, ich organizmy wykazują oznaki niższej syntezy białka i wolniejszej rekonwalescencji po chorobie lub operacji. Dzieje się tak, ponieważ organizm nie jest w stanie efektywnie wykorzystać składników odżywczych. Z biegiem czasu takie połączenie może osłabić Twój układ odpornościowy i zmniejszyć zdolność do utrzymania beztłuszczowej masy mięśniowej, a oba te elementy są kluczowe dla zdrowego starzenia się. Pomyślmy o Karolinie w wieku siedemdziesięciu lat, która każdy poranek zaczynała od jajek na twardo i szklanki mleka sojowego, myśląc, że to idealne, zdrowe śniadanie. Mimo to nieustannie czuła się zmęczona, choć jej dieta wydawała się zbilansowana. Jej dietetyk wyjaśnił, że jej organizm nie przyswajał białka prawidłowo. Po przejściu na mleko migdałowe i dodaniu zielonych warzyw liściastych dla błonnika, zauważyła różnicę w zaledwie kilka tygodni. Lepsze trawienie, więcej energii i poprawa koncentracji. To nie znaczy, że mleko sojowe jest złe. To po prostu oznacza, że nie powinno znaleźć się na tym samym talerzu co jajka. Jeśli lubisz oba, spożywaj je podczas oddzielnych posiłków. Na przykład zjedz jajka rano, a mleko sojowe później w ciągu dnia z owocami lub pełnoziarnistymi produktami. To pozwoli Twojemu układowi trawiennemu przetworzyć każde źródło białka w pełni i efektywnie.
Doświadczeni eksperci żywieniowi są zgodni, że wraz z wiekiem przyswajanie składników odżywczych staje się równie ważne jak ich spożycie. Nawet najzdrowsze produkty mogą stracić swoją wartość lub stać się szkodliwe, gdy są nieprawidłowo łączone. Jajka to jedno z najlepszych źródeł pełnowartościowego białka dla seniorów, ale w połączeniu z mlekiem sojowym ta korzyść zanika. Więc jeśli twoim celem jest pozostać silnym, energicznym i zdrowym, pozwól jajkom brylować samodzielnie. Zamiast tego łącz je z warzywami, awokado lub pełnoziarnistymi produktami. Twoje ciało wchłonie więcej składników odżywczych, twoje serce będzie pracować lżej, a twoje posiłki w końcu dostarczą energię, którą obiecują. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj numerem cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, aby Cię informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Numer pięć. Jajka i banany. Zdrowe połączenie, które staje się toksyczne w jelitach. Na pierwszy rzut oka jajka i banany wydają się idealnym duetem śniadaniowym. Proste, lekkie i pełne składników odżywczych. Wiele osób nawet blenduje je razem, przygotowując szybkie naleśniki lub smoothie, myśląc, że tworzą zbilansowany posiłek. Ale dla seniorów ta kombinacja może być zaskakująco szkodliwa. Kiedy są trawione razem, jajka i banany fermentują w jelitach, powodując gazy, wzdęcia, a w niektórych przypadkach toksyny, które zakłócają trawienie i krążenie. Oto, co dzieje się za kulisami. Jajka są bogate w białko i siarkę, podczas gdy banany obfitują w naturalne cukry i skrobie. Kiedy te dwa rodzaje pokarmów mieszają się w przewodzie pokarmowym, poruszają się z różnymi prędkościami. Białko trawi się dłużej, podczas gdy cukier przesuwa się szybko. To niedopasowanie powoduje, że banan fermentuje, zanim jajko zostanie w pełni rozłożone. Rezultatem jest nagromadzenie gazów, kwasowości i niepożądanych bakterii w jelitach. U seniorów, których trawienie naturalnie zwalnia z wiekiem, proces ten staje się jeszcze bardziej problematyczny. Uwięzione gazy i wzdęcia mogą powodować dyskomfort oraz ucisk na przeponę, co utrudnia efektywną pracę serca i płuc. Z czasem toksyny uwalniane z tak osłabionego trawienia mogą przedostawać się do krwiobiegu, prowadząc do stanów zapalnych i stresu oksydacyjnego, z których oba są powiązane z chorobami serca i uczuciem zmęczenia. Weźmy na przykład pana Henryka, liczącego sobie siedemdziesiąt dziewięć lat, który często zaczynał dzień od koktajlu z banana i jajka, aby zaoszczędzić czas. Uważał to za świetny zastrzyk energii. Zamiast tego zauważył, że po jego spożyciu czuł się niezwykle zmęczony i ociężały. Jego lekarz wyjaśnił, że problemem nie były same Składniki, lecz sposób, w jaki współdziałały w jego organizmie. Kiedy Henryk zaczął spożywać te produkty oddzielnie, jajka na śniadanie, a banany później przed południem, jego trawienie znacznie się poprawiło, a energia w ciągu dnia wróciła. Organizm najlepiej funkcjonuje w równowadze, a mieszanie produktów szybko i wolno trawionych może wywołać wewnętrzny chaos. U seniorów ta nierównowaga może po cichu szkodzić układowi pokarmowemu i osłabiać wchłanianie składników odżywczych, co bezpośrednio wpływa na poziom energii i pracę serca. Proces fermentacji zwiększa również kwasowość w jelitach, co może prowadzić do refluksu żołądkowego i zmniejszać wchłanianie ważnych minerałów, takich jak wapń i magnez. Banany to wspaniałe owoce, gdy są spożywane samodzielnie lub z produktami szybko trawionymi, takimi jak płatki owsiane, jogurt czy orzechy. Jajka natomiast najlepiej łączyć z warzywami lub pełnoziarnistymi produktami zbożowymi, które wspierają stabilne trawienie. W ten sposób każdy produkt działa w zgodzie z Twoim ciałem, a nie przeciwko niemu. Kardiolodzy i dietetycy często podkreślają, że zdrowie to nie tylko spożywanie pożywnych produktów, ale przede wszystkim spożywanie ich w odpowiednich połączeniach. Co wydaje się nieszkodliwe na talerzu, może powodować prawdziwy stres w Twoim organizmie. Kluczem jest zrozumienie, jak pokarmy współdziałają ze sobą, gdy już znajdą się w Twoim wnętrzu. Unikając połączeń takich jak jajka i banany, możesz poprawić trawienie, chronić serce i czuć się lżej przez cały dzień. Pamiętaj, że zdrowie to nie tylko to, co jesz, to także to, jak Twoje ciało potrafi wykorzystać to, co jesz. Mądre wybieranie połączeń pokarmowych może oznaczać różnicę między poczuciem ociężałości a poczuciem siły, nawet gdy przekroczysz osiemdziesiątkę i później. Na zakończenie. Podsumowując to nagranie, jasne jest, że same jajka nie są problemem. To jeden z najbardziej kompletnych i odżywczych pokarmów, jakie daje nam natura. Prawdziwe niebezpieczeństwo tkwi w tym, z czym je łączymy. Każde z tych połączeń, boczek, przetworzony ser, cukier, mleko sojowe i banany, tworzy wewnętrzny konflikt, z którym organizm nie radzi sobie łatwo, zwłaszcza gdy się starzejemy. Co wydaje się normalnym śniadaniem, może po cichu zakłócać pracę serca, trawienie i poziom energii, nawet jeśli sobie tego nie uświadamiasz. Celem nie jest przestraszenie cię jedzeniem, lecz uświadomienie ci, jak potężny jest twój wybór. Kiedy wybierasz połączenia, które działają z twoim ciałem, a nie przeciwko niemu, muzyka, wszystko się poprawia. Serce bije lżej, energia starcza na dłużej, a trawienie jest spokojniejsze. Zaczynasz zauważać, że budzisz się bardziej rześki, śpisz głębiej i poruszasz się przez dzień z większą równowagą i siłą. Więc następnym razem, gdy będziesz Przygotowywać jajka. Myśl o nich jako o fundamencie, a nie muzyka o mieszance. Połącz je z warzywami, awokado lub pełnoziarnistymi produktami, aby stworzyć posiłek, który utrzyma Twoje tętnice w czystości, a energię na stabilnym poziomie. Zrezygnuj ze słonych wędlin, przetworzonych tłuszczów i słodkich dodatków, które zamieniają zdrowy posiłek w zagrożenie. Niewielkie zmiany, które wprowadzasz dzisiaj, mogą dodać lat, dobrych lat do Twojego życia. Twoje serce, Twoje ciało i Twój umysł są ze sobą połączone. Gdy jedno prosperuje, pozostałe podążają za nim. Ochrona serca nie polega na ścisłej diecie. Muzyka. Chodzi o mądre jedzenie, rozważne łączenie produktów i traktowanie posiłków jak lekarstwa. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj. Bardzo chętnie usłyszymy od Was. Zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się jedną rzeczą, której dzisiaj się nauczyliście, oraz tym, jak planujecie ją wykorzystać w swoim życiu. Muzyka. Wasze przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi podzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i zachętę. Jeśli spodobał wam się ten film i uznaliście go za pomocny, prosimy o polubienie, subskrypcję i udostępnienie. Wasze wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, aby was informować i inspirować. Muzyka. Dziękujemy za oglądanie i nie możemy się doczekać, by zobaczyć was w następnym filmie.